Ciężkie starcia na szczycie, piękne bramki i walka do ostatnich sekund. Mecze siódmej kolejki pierwszej ligi futsalu były ciekawe i pełne emocji. Łącznie padło blisko osiemdziesiąt bramek. Przedstawiamy magazyn pierwszej ligi futsalu, w którym zobaczycie komplet trafień z ostatniego weekendu. Oglądajcie, a na koniec dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach, co wam się podobało najbardziej. Jak co tydzień na pierwszy ogień idzie grupa północna. Tu czekały nas nie lada spotkania. Wysoko mierząca Jagiellonia mierzyła się na wyjeździe z Darkompem Wilanów, a lider Wiara Lecha Poznań wybrał się do innej wysoko notowanej ekipy Teamu Lębork. W pozostałych meczach też często spotykali się sąsiedzi z tabeli, więc było ciekawie. Zaczynamy od razu od meczu dużego kalibru, czyli A Z S U W Darkom Wilanów, który podejmował Jagiellonię Białystok.
No, zaczynamy tę rywalizację. Państwu dobrej zabawy.
Pierwszy gol piątkowego meczu padł w czwartej minucie.
Jest też szansa, strzał i gol!
Jean Carlos zagrał na prawo do Aleksandra Łapaty, a ten płaskim strzałem pokonał bramkarza Jagi.
jeden do zera! Czwarta minuta, kapitalnie rozegrana akcja przez zespół A Z S-u U Darkomp.
Goście długo szukali okazji, żeby odpowiedzieć i po długim podaniu z własnej połowy i zgraniu Artioma Troickisa wyrównał tuż przed przerwą Neme.
To Napiwka Neme i czy jest piłka w bramce? A zatem rzutem na taśmę.
W dwudziestej drugiej minucie Oleksandr Kolesnikow podał do Kamila Surmiaka, ten ograł obrońcę i fantastycznym uderzeniem dał prowadzenie swojej ekipie.
To będzie kolejna szansa i piękna bramka dla Jagiellonii, ale początek bardzo
Gospodarze nie poddawali się, wyrównali w trzydziestej pierwszej minucie, kiedy po dalekim wyrzucie bramkarza Darkompu Kolesnikow niefortunnie skierował piłkę do swojej bramki.
No i teraz gol! Gol, gol, gol! Dwa do...
W trzydziestej piątej minucie po akcji Jacka Dzienisa i Kamila Kucharskiego gola dla gości zdobył Mateusz Łabieniec i Jaga znów była na prowadzeniu.
Kapitalnie Kucharski i bramka Mateusza Łabieńca.
W trzydziestej ósmej minucie Kolesnikow zrehabilitował się za samobuja i po podaniu od Troickisa podwyższył na cztery do dwóch.
Jagiellonii, szybkie wznowienie. No i teraz to wykorzystali goście. Nieporozumienie w tym.
Potem Piotr Skiepko wyszarpał rywalom piłkę, gdy ci grali bez bramkarza i Kamil Kucharski wepchnął piłkę do pustej bramki.
Bramkarza z dużym ryzykiem, stracona piłka i to jest gol na pięć do dwóch.
Wynik meczu ustalił Neme, dobijając strzał Dzianisa.
I Dzienis, jest do poprawka Krystian Neme.
A Z S U W Darkom Wilanów Jagiellonia Białystok dwa do sześciu.
Już czasu zabraknie. Ostatnia syrena w Centrum Sportu.
Na pewno zasłużone zwycięstwo Jagiellonii Białystok, aczkolwiek patrząc po wyniku, ktoś, kto nie był na meczu, może powiedzieć, że łatwe. Nie, po walce z mojej strony zawodnicy się wypełniali taktykę, ale podobnie jak w meczu z Lęborkiem, te ostatnie pięć minut zaważyło nad wynikiem i nad przegraną. Szkoda, bo bardzo dużo pracy włożyliśmy w tym tygodniu, jak i również na boisku dzisiaj w pierwszej połowie.
Staraliśmy się zaskoczyć rywali. Prowadzenie objęliśmy bardzo szybko. Śmiałem się, że troszkę za szybko. Mieliśmy potem sytuację na dwa zero, gdzie gdybyśmy ją wykorzystali, no kto wie jakby było, bo to tylko sport. Natomiast tak jak powiedziałem, Jagiellonia na pewno jest bardzo dobrym zespołem. Tutaj była e, walka młodzieńczej fantazji naprzeciwko z profesjonalną drużyną. Brak pieniędzy kontra wielkie pieniądze. Wynik adekwatny do tego, e, do, do, do tych różnic. Dziękuję wszystkim kibicom, którzy byli dzisiaj na trybunach. Dziękuję swoim zawodnikom. Bądźcie z nami. E, cały czas walczymy.
O meczu, no co mogę powiedzieć o meczu? No pierwsza połowa bardzo chaotyczna w naszym wykonaniu przede wszystkim. No i cóż, no z naszej gry mamy jeszcze wiele, wiele, wiele do poprawienia, bo możliwości, możliwości, które mamy, są naprawdę bardzo duże. Ale na razie no, pokazujemy z tego bardzo mało, że tak powiem. Nie wiem, dlaczego to jest, czym to jest spowodowane, dlaczego to nie wychodzi, ale, ale dziś w tych meczach no, no, prezentujemy się, myślę, że poniżej poziomu, który, który, na którym powinniśmy się prezentować, także no, wiele do poprawy. Ale najważniejsze zwycięstwo, bo, bo dziś już nam punkty uciekły i z Lechem, i, i z futbalu. No dzisiaj w, przy, udało się to, to zwycięstwo przechylić na naszą szalę i, i, i jakby z wyniku sześć do dwóch może i ono niby pewne, ale, ale pewne może takie nie było, ale mówię, najważniejsze, że zdobywamy te trzy punkty, bo, bo z tego jesteśmy rozliczani.
Przenosimy się na Podlasie. Tam Futbalo podejmowało Dragona Bojano. Starły się zatem zespoły o zbliżonym potencjale. W trzeciej minucie akcję gospodarzy rozpoczął Aleksander Kuźma, podał do Tomasza Koniczka, a ten strzałem po podłożu dał prowadzenie miejscowym. W dwunastej minucie po akcji z Dominikiem Deptą i Mikołajem Kreftem na jeden do jednego wyrównał wynik Dominik Kukowski. Choć zdawało się, że będzie to wyrównany mecz, to po zmianie stron coraz mocniej rysowała się przewaga gospodarzy. W dwudziestej trzeciej minucie piłkę z autu zagrał Damian Grabowski, a Koniczek znów dał prowadzenie Futbalo. Minutę później Grabowski wywalczył piłkę na połowie rywala i podwyższył na trzy do jednego. W dwudziestej ósmej minucie Koniczek podał do Mateusza Rogowskiego i gospodarze coraz bardziej odjeżdżali wynikiem. Na pięć do jednego w dwudziestej dziewiątej minucie gola dołożył strzałem z dystansu Eryk Kajewski. Serię miejscowych przerwał w trzydziestej pierwszej minucie Bartosz Pięcikowski, wykorzystując podanie Ihora Dmitrijewa. Ale zaraz potem ponownie sposób na bramkarza Smoków pokazali Grabowski i Rogowski. Dragon wciąż się nie poddawał. W trzydziestej czwartej minucie piłkę rywalom przed ich polem karnym wywalczył Dominik Depta, zmniejszając nieco straty.
W trzydziestej piątej minucie po podaniu Depty gola na sześć do czterech zdobył Dmitrijew i w szeregach gości pojawiła się iskierka nadziei. Zgasił ją ostatecznie pięknym uderzeniem Aleksander Kuźma, który ustalił wynik meczu. Futbalo Białystok Dragon Bojano siedem do czterech. Sporo goli kibice zobaczyli też w Toruniu. T A F zagrał z Greenwoodem Gniezno, który w tym sezonie jeszcze nie wygrał. W siódmej minucie Daniel Andrijenkow strzelił piłkę w pole karne gości, skąd Kamil Wieczorkowski otworzył wynik spotkania. Z czasem coraz mocniej do głosu zaczęli dochodzić goście. W czternastej minucie Mateusz Kończalski chciał zablokować strzał Dawida Radomskiego, ale odbił piłkę do swojej bramki. Dwie minuty później po zagraniu Lubomyra Kołomyjczuka prowadzenie gnieźnianom dał Marcin Marcinkowski, a gola do szatni dołożył po podaniu Radomskiego Filip Kruczyński. Wynik gospodarzom coraz bardziej uciekał. W dwudziestej czwartej minucie Mateusz Kruszlewski po indywidualnej kontrze podwyższył na jeden do czterech. Nadzieję torunianom dał jeszcze gol Dawida Kawki w dwudziestej dziewiątej minucie. Gospodarze jednak grając bez bramkarza stracili gola w trzydziestej siódmej minucie po strzale Dawida Kubiaka i było praktycznie po sprawie. Straty na trzy do pięciu zmniejszył jeszcze Wojciech Wolk, ale zaraz potem po raz drugi w tym meczu na listę strzelców wpisał się Dawid Kubiak, tym razem strzałem z dystansu. Wynik meczu ustalił w ostatniej minucie uderzeniem z lewej strony Filip Mierzejewski, ale niewielkie to było pocieszenie dla miejscowych. T A F Toruń Greenwood K S Gniezno cztery do sześciu. Czwarty w tabeli przed tą kolejką zespół Red Devils podejmował Futsal Szczecin. Choć zdawało się, że to gospodarze są faworytem, w trzeciej minucie ryzykownie z bramki wyszedł bramkarz Diabłów i przestrzelił. Damian Słota podał do Artema Iwanenki, a ten wykończył akcję strzałem do pustej bramki. Minutę później goście wyprowadzili szybki atak i po trójkowej akcji na dwa do zera podwyższył Taras Woroniuk. Miejscowi atakowali, ale bezskutecznie. W siedemnastej minucie Jefferson Rosza wyczuł moment, wyłuskał piłkę rywalowi i w sytuacji sam na sam zdobył gola kontaktowego. Jak się okazało, był to ostatni gol w tym spotkaniu. Red Devils Chojnice Futsal Szczecin jeden do dwóch. Na pierwsze punkty w tym sezonie czekało Bonito Białystok, które mierzyło się na wyjeździe z Uniwersytetem Gdańskim. Od początku przewagę mieli gospodarze. W trzynastej minucie Michał Konczewski podał do Daniela Hojlika i było jeden do zera.
Cztery minuty później Konczewski ponownie obsłużył Hojlika, a ten podwyższył wynik spotkania. Tuż przed przerwą świetną piłkę w uliczkę otrzymał Hubert Krzyżanowski, który w sytuacji sam na sam pokonał bramkarza Bonito. Ten sam gracz w dwudziestej trzeciej minucie znakomicie poradził sobie z obrońcą gości i podwyższył na cztery do zera. Mimo niekorzystnego wyniku Bonito powalczyło jeszcze w tym meczu. W dwudziestej szóstej minucie po akcji Krzysztofa Rakowskiego i Dmytro Dibrowy gola zdobył Bartłomiej Bukowski, a w trzydziestej dziewiątej minucie z podania Pawła Rutkowskiego skorzystał Mikołaj. A Z S U G Gdańsk, Bonito Białystok cztery do dwóch.
No na pewno miałem tą sytuację, żeby skompletować hat-tricka. Niestety brak skuteczności, może jakieś rozkojarzenie. No i nie udało się strzelić bramki. Mieliśmy jakąś niemoc skuteczności po prostu w drugiej połowie, bo naprawdę tyle klarownych sytuacji dawno nie mieliśmy, a piłka nie mogła wpaść do bramki.
No, troszeczkę powtarzamy te jeszcze nasze błędy, chociaż i tak, i tak uważam, że gdzieś tam na plus całość, bo, bo nie daliśmy się dogonić. I trzeba tak, trzeba tak to traktować. My będziemy się tego jeszcze uczyć, tego, tego grania pod presją przeciwnika, który chce odrabiać za wszelką cenę i, i, i my musimy sobie dawać z tym radę. No jeszcze, jeszcze coraz, coraz lepiej nam to idzie, natomiast będziemy to poprawiać. No i to już to taki mecz szalony, bo przeciwnik troszeczkę taki, bym powiedział, niezły, ale taki nieokrzesany w tym futsalu, bym powiedział tak trochę i przez to ten mecz taki chaotyczny, trochę akcja za akcję, coś czego bardzo nie chciałem, ale tak czułem, że to może w ten, ten sposób się skończyć. No i przez to trochę emocji, można powiedzieć, no ale na szczęście zakończony pozytywnie, trzy punkty dopisujemy i dalej zmierzamy i patrzymy w górę tabeli.
Był hit na otwarcie magazynu, jest i na zakończenie prezentacji grupy północnej, bo do Lęborka zawitał lider Wiara Lecha Poznań. Więcej okazji bramkowych w pierwszej połowie mieli goście i w końcu w piętnastej minucie po podaniu Oliwiera Kniża do bramki trafił Uriel Cepeda. Dwie minuty później przed pole karne gospodarzy dośrodkował Marcin Solci, a nieco na raty, ale ostatecznie celnie do bramki skierował ją Antonio Ozuna. Zdawało się, że ekipa z Poznania kontroluje już mecz, tymczasem coraz odważniej zaczął poczynać sobie Team Lębork i w dwudziestej ósmej minucie po błędzie Marka Kusnira piłkę do pustej bramki skierował Maciej Wierzbowski. W trzydziestej piątej minucie Błażej Wenta otrzymał podanie od Lombany, po czym sprytnie oszukał obronę i z kilkunastu metrów zdobył wyrównującą bramkę. Team Lębork Wiara Lecha Poznań dwa do dwóch.
To pierwsze punkty, które w tym sezonie straciła Wiara Lecha. W meczu byłych ekstraklasowiczów górą była Jagiellonia Białystok, a pierwszą wygraną w tym sezonie zanotowali gracze Greenboot K S Gniezno, którzy pokonali T A F Toruń. Dla Jagiellonii wygrana w stolicy oznaczała awans na pozycję wicelidera. W górę poszedł też wspomniany Greenboot. Futbalo Białystok po wygranej nad Dragonem Bojano pozostało na piątej pozycji, ale za to odrobiło nieco strat do czołówki. Przenosimy się na południe, gdzie czekają nas gole z pięciu kolejnych meczów. Tu doszło między innymi do derbów Dolnego Śląska, a także Górnego. Był też mecz na szczycie oraz wymiana ciosów w Tychach. Zaczynamy od wrocławskich derbów, gdzie A Z S A W F Wrocław podejmował Polonię Bielany Wrocławskie. Obie drużyny od razu przeszły do rzeczy. W trzeciej minucie po wymianie Mikołaja Połomki z Przemysławem Matejko do siatki trafił ten drugi. W odpowiedzi Leszek Nowosielski popisał się znakomitą asystą, po której wyrównującego gola zdobył Runak Baksi. W szóstej minucie Połomka dośrodkował piłkę w pole karne Polonii, a Filip Kapinos odzyskał prowadzenie dla A Z S u. W dwudziestej trzeciej minucie gospodarze prowadzili już trzy do jednego po akcji Jurija Kapustińskiego i Horisa Lawan. W trzydziestej szóstej minucie do gry wróciła Polonia. Z autu piłkę zagrał Filip Turkowyt, a gola kontaktowego zdobył Radosław Karasek. Niestety dla przyjezdnych w ostatniej minucie po wrzutce bramkarza gospodarzy gola samobójczego wpakował sobie Nowosielski. Supra Brokers Profi Sport Wrocław, Polonia Bielany Wrocławskie cztery do dwóch. W starciu drużyn, które pukają do czołówki, doszło w Kazimierzy Wielkiej, bowiem Motus podejmował A Z S U E Kraków. W czwartej minucie na prowadzenie wyszli goście. Dawid Sydorczuk chciał wybić piłkę, trafił w Igora Wójcika, a futsalówka wylądowała w bramce miejscowych. W czternastej minucie piłkę wstrzeloną w pole karne do bramki skierował Krystian Grochalski i było dwa do zera. Trzy minuty później goście przechwycili atak rywala, a że bramka miejscowych była pusta, to Paweł Hady, nie zastanawiając się, posłał piłkę do niej. W osiemnastej minucie w końcu odpowiedzieli zawodnicy z Kazimierzy. Po zespołowej akcji gola na jeden do trzech zdobył Patryk Zając. Z tym, że minutę później przed polem karnym rywala szarżował Maciej Kuchta, a piłka po odbiciu się od Konrada Podobińskiego wpadła do bramki lokalnej drużyny. Po zmianie stron Motus zmniejszył straty po pięknym golu Tomasza Armatysa. Ale niedługo potem czerwoną kartkę zobaczył bramkarz gospodarzy Karol Miniano.
Grając w osłabieniu miejscowi stracili gola numer pięć autorstwa Jakuba Ptaka. Wynik meczu ustalił ten, który go otworzył, czyli Igor Wójcik po kontrze. K K F Motus Kazimierza Wielka A Z S U E Kraków dwa do sześciu.
Na pewno intensywność gry w pressingu. Byliśmy przygotowani do tego meczu. Mieliśmy też dwa tygodnie, żeby się przygotować, przez to, że, że nie graliśmy w poprzedniej, w poprzedniej rundzie, w poprzedniej kolejce. Na pewno skuteczność wreszcie nam oddała. W poprzednich meczach mieliśmy trochę z tym problem, a dzisiaj okazuje się, że trochę to szczęście było po naszej stronie.
Chyba każdy widział tak naprawdę, co się stało i musimy przełknąć e, niestety gorzką porażkę przy takim meczu, gdzie uważam, stwarzamy sobie sytuację, brakło przede wszystkim skuteczności też z mojej strony, ale też zabrakło nam, uważam, koncentracji, bo nie możemy tracić takich bramek na tak, tak równym meczu. Gdzieś tam powiedzmy tak, brak koncentracji i bramki, które tak naprawdę nie powinny paść, zaważyły na przebiegu tego spotkania. Musieliśmy się otworzyć. Potem U E K grał tylko z kontry i wykorzystał to, co miał tak naprawdę.
Sośnica Gliwice podejmowała w niedzielę inny zespół z Górnego Śląska, czyli Gwiazdę Ruda Śląska. Zdecydowanym faworytem meczu byli lepiej radzący sobie w tym sezonie gospodarze. Sośnica prowadzenie objęła już w dwudziestej sekundzie po potężnym uderzeniu Michała Chyżego z rzutu wolnego. W szóstej minucie w polu karnym rywala Michał Staszowski poradził sobie z dwójką obrońców i podwyższył na dwa do zera. W dziesiątej minucie Adam Dudek i Michał Chyży przeprowadzili kolejną bramkową akcję, choć w pewnym momencie wydawało się, że nic z tego nie będzie. Kolejne gole kibice zobaczyli już po przerwie. Sośnica znów rozpoczęła znakomicie i po trzydziestu sekundach Stanisław Krawiec podwyższył dorobek bramkowy gospodarzy. W dwudziestej trzeciej minucie znakomitą akcję lewą stroną przeprowadził Bartosz Smalcerz. Na koniec wyłożył piłkę do Kacpra Miozgi, który zdobył gola dla Gwiazdy. Kontrolę w tym meczu mieli jednak miejscowi. W trzydziestej pierwszej minucie Chyży podał do Dawida Kaczmarczyka, a ten podwyższył przewagę Sośnicy. W trzydziestej siódmej minucie kolejny raz popis dał Michał Chyży, trafiając do bramki rywala z kilkunastu metrów. Wynik meczu ustalił minutę później bramkarz Łukasz Bogdziewicz, posyłając piłkę do siatki rywala z własnego pola karnego. Sośnica Gliwice, Gwiazda Ruda Śląska siedem do jednego. Hit kolejki grupy południowej odbył się w Polkowicach, bowiem Górnik podejmował A S G Stanley Brzeg. Trybuny wrzały, a w dziesiątej minucie akcję gości przerwał Dawid Biały, podał do Sebastiana Wojciechowskiego, który wyprowadził Górnika na prowadzenie.
Trzy minuty później futsalówkę na połowie przeciwnika wywalczył Marcel Wolan, a wynik meczu podwyższył Dawid Biały. Choć po obu stronach pod bramkami było gorąco, to gole nie padały zbyt często. W dwudziestej ósmej minucie to rywale przerwali atak Górnika. Maciej Mazur podał do Pawła Boczarskiego, a ten zdobył gola kontaktowego. Wynik meczu jednak się nie zmienił. Górnik Polkowice A S G Stanley Brzeg dwa do jednego. W Tychach odbył się mecz pomiędzy G K S-em i Morawią Tąpawek Zobice. W czwartej minucie Piotr Pytel podał do Macieja Gołąbka, który minął bramkarza i wpakował piłkę do pustej bramki. Goście odpowiedzieli w dwunastej minucie, wyprowadzili kontrę, Norbert Sinkiewicz podał do Michała Zawadzkiego i było po jeden. Kolejne gole padły po przerwie, początek należał do miejscowych. Goście stracili piłkę na swojej połowie, strzał Mateusza Kosowskiego odbił bramkarz Morawii, ale przy dobitce Marcina Ptaka nie miał już szans.
Ptaszek i w rewelacji.
Niespełna minutę później Bartłomiej Sitko wyłożył piłkę Kosowskiemu, który podwyższył na trzy do jednego.
To wszystko
Goście nie mogli się pozbierać, a w dwudziestej trzeciej minucie stracili kolejnego gola. Tym razem strzał Kosowskiego dobił Sitko. Rozbici gracze Obic pozbierali się z czasem. W dwudziestej siódmej minucie po podaniu Michała Zawadzkiego w sytuacji sam na sam Bruno Mazura pokonał Norbert Sinkiewicz. Gospodarze znów uciekli w trzydziestej pierwszej minucie po podaniu numer cztery do Bartłomieja Sitki. Morawia jednak walczyła do końca. W trzydziestej piątej minucie Łukasz Zawadzki dobił skutecznie strzał z rzutu wolnego Michała Zawadzkiego.
A zatem
Michał z kolei w trzydziestej dziewiątej minucie trafił z rzutu karnego i goście z Obic mieli gola kontaktowego. G K S Futsal Tychy, Morawia Tąpawek Zobice pięć do czterech. Na koniec naszego magazynu przedstawimy zaległy mecz drugiej kolejki, gdzie Greenwood Gniezno podejmował Dragona Bojano. Gospodarze po słabym początku sezonu w ostatnich meczach zaczęli punktować, a Dragon zaś nie ma najlepszej serii. Zaczęło się jednak od tego, że po dośrodkowaniu z rzutu rożnego od Mikołaja Krefta prowadzenie gościom dał Bartosz Pieńczykowski. Gospodarze docisnęli rywala. Po kilku nieudanych akcjach w pole karne Dragona piłkę wstrzelił Mateusz Poltaszewski, a sposób na bramkarza gości znalazł jako pierwszy Marcin Marcinkowski. To nie zadowoliło ekipy Greenwoodu. W trzynastej minucie Wojciech Węgrzyn zagrał do Lubomyra Kołomyjczuka, a ten dał prowadzenie Gnieźnianom. Minutę później Kołomyjczuk po akcji lewą stroną boiska podwyższył na trzy do jednego uderzeniem zza linii pola karnego. Chwilę potem drugiego gola dla miejscowych zdobył też Marcin Marcinkowski po akcji z Filipem Kruczyńskim. Greenwood miał zaliczkę po pierwszej połowie, a po zmianie stron szybko kolejne trafienie dołożył po akcji sam na sam z bramkarzem Kołomyjczuk. W liczbie goli kolegę z zespołu dogonił w trzydziestej czwartej minucie Marcinkowski, któremu przy golu na sześć do jednego asystował Poltaszewski. Wynik meczu w trzydziestej szóstej minucie ustalił Wojciech Węgrzyn, posyłając futsalówkę do pustej bramki przeciwnika.
Greenwood Gniezno, Dragon Bojano siedem do jednego.
Dzień dobry wszystkim. No fajnie, że dzisiaj wygraliśmy ten mecz. Było takie przełamanie przed Gdańskiem. Zremisowaliśmy z Gdańskiem, później trzy punkty z Toruniem, teraz trzy punkty. Jesteśmy tak naprawdę trochę w gazie, trenujemy, no i fajnie to wygląda, nie? Dzisiaj wszyscy byliśmy w pewnej kadrze, także każdy chciał grać, każdy dał o siebie sto procent, wynik fajny, każdy się cieszył z bramek, fajnie. Marcin Marcinkowski strzelił trzy bramki, ja też strzeliłem trzy bramki, Wojtek Węgrzyn strzelił jedną bramkę, no i fajnie, nie?
Goście z Obic, choć wrócili do domu bez punktów, to pokazali, że nie można ich lekceważyć. Pierwszą wygraną w tym sezonie zanotowała ekipa Supra Brokers Profisport Wrocław, która okazała się lepsza od lokalnego rywala z Bielan Wrocławskich. W meczu na szczycie goli nie padło zbyt wiele, ale emocji nie brakowało, a Górnik jest teraz jedyną w lidze ekipą z kompletem zwycięstw. W tabeli Polkowiczan goni Sośnica, która wysoko pokonała Gwiazdę Ruda Śląska. Na trzecie miejsce spadł A S G Stanley Brzeg, a awans zanotowały też ekipy G K S-u Tychy i A Z S-u Ł E K Kraków. W siódmej kolejce pauzował F C Tarnów. M V P kolejki został wybrany Igor Wójcik z A Z S-u Ł E K Kraków. Serdecznie gratulujemy. Ósma kolejka zostanie rozegrana piętnastego i szesnastego listopada, ale jedenastego czeka nas kilka zaległych meczów, na które serdecznie zapraszamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku magazynu.